Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj przyjechała sobie Honda C R V, kolejna. Zobaczymy sobie, jak wygląda autko od spodu. Yy, autko jest z roku dwa czternaście i bez praktycznie konserwacji przez osoby trzecie. Czyli to, co wyszło z fabryki, tak do obecnej chwili wszystko jest w takim stanie. Także nikt tutaj nic nie konserwował, nie było żadnych poczynionych prac przez osoby, które miały to auto. Yy, I zobaczymy sobie, jak to auto wygląda po tylu latach eksploatacji. Widzicie, już jest akurat pierwszy odznak zimy. Wszystko w soli. Auto dopiero przyjechało wczoraj. Także zobaczymy sobie na gorąco, jak to wygląda. Zobaczcie tu z tyłu przy podłużnicy, jak wydech. No już mamy korozję. Ale to wszystko jest do połapania. Naprawdę to nie jest jakaś tragedia. Tutaj dobrze. Tutaj też nie jest źle. Zobaczymy sobie tutaj tył. Tutaj pierwsze już wychodzą kwiatki. Tu przy zbiorniku to, co widać. Nie ma tragedii. Tutaj przy podłużnicy już się robi brązowy nalot. Tutaj pod wydechem. I zobaczymy sobie tutaj z tej strony. Tutaj już mamy. Widzicie, brązowe. Trzeba byłoby to nadkole jeszcze ściągnąć, ale to nie przyjechało auto na konserwację, tylko przy okazji, jak robię akurat, widzicie, tarczobębny, klocki, to sobie zobaczę, jak to wygląda. Może też komuś się przyda taka informacja. Zobaczcie, tutaj już też się pojawia brązowe. Tam zaglądając pod osłonę delikatnie się robi brązowe. Sama płyta pod wydechem, czyli tunel. Tutaj już powolutku. Ale to wszystko jest do ogarnięcia, do połapania. Naprawdę jeszcze będzie to długo jeździło. Teraz zobaczymy sobie przód. Wszystko w soli. Zobaczcie tam. Naprawdę nie jest źle. Naprawdę nie ma tragedii. Wygląda normalnie. Wiadomo, jest to Honda. I gdzieś tam po prostu łapie. Tutaj widzicie, już się powoli robi. Najgorsze jest to, że tutaj ma ten element, taki próg ozdobny. I widzicie, tu się najwięcej błota gromadzi. Błota, syfu i wilgoci. Zobaczcie. Tutaj jakby sobie to ściągnąć, wszystko dokładnie umyć, wysuszyć i odpowiednio ten próg potraktować konserwacją odpowiednią, to i tak by tutaj nic nie wyszło, chociaż tutaj i tak nie jest źle, bo tu praktycznie nic nie widać. Zobaczcie, mimo wszystko, oprócz tutaj tych punktowych, miejscowych, ale sam próg naprawdę nie jest źle. Zobaczcie. Pod tym osłoną, pod tą osłoną plastikową. Przejdziemy sobie na drugą stronę.
Zobaczcie tutaj tego błota, syfu. To wszystko niestety trzyma wilgoć. Ale i tak na to, co tutaj jest, to jestem pod wrażeniem, że nie ma tragedii. Zobaczcie. Zobaczcie tutaj. Zobaczcie tutaj. Przelecimy sobie cały próg. I w środku. Tutaj na łączeniach blach. Tutaj coś się dopiero dzieje. Tak jak wam pokazywałem wcześniej. Ale naprawdę to nie jest zły stan. Naprawdę. Ten element to jest próg ozdobny, także na to uwagi nie zwracam. Sam przód tutaj widzicie, tam kielichy. Jak to wygląda, będzie widać. Też nie jest źle, bez rdzy. Z tej strony przynajmniej. Tam coś widać. Nie jest źle, naprawdę to auto nie jest korodowane, zobaczcie. Jeszcze wszystko w soli. Zobaczymy sobie saneczki w takim stanie. Zobaczcie. Tam widać jedynie mocowanie MacPhersona, ale same kielichy w środku. Wszystko jest czysto. Wszystko jest czyściutko. To autko praktycznie przyjeżdża do mnie od trzech lat. Od przebiegu bodajże chyba dziewięćdziesiąt tysięcy, aktualnie ma chyba coś koło stu czterdziestu dwóch. Tutaj połośka nam rdzewieje. Same sanki, nie ma tragedii. Silnik suchy. Już po wymianie oleju, po obsłudze. Będziemy sobie tutaj robili zawory i będziemy sobie robili z tyłu tarcze, klocki. Zobaczcie, tak wygląda wydech. Wszystko w oryginale, nic nie ruszane. Połączenia ok. Sam stan wydechu sto czterdzieści dwa tysiące. No nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Także nie wszystkie gniją w jakimś tam stopniu, które je dyskwalifikują. To jest naprawdę wszystko do połapania we własnym zakresie. Mając trochę czasu, miejsca. Jest to wszystko do połapania i auto będzie jeździło i jeździło długo naprawdę. Także na to obecną chwilę tak wygląda. To już sobie zaczynamy robić, tak jak powiedziałem, szczęki. Ale to może odrębny film zrobię, kawałek jako informację, że tak to wygląda. dwa tysiące czternasty rok, tak jak widzicie. Tu z tyłu jeszcze naprawdę nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. I można sobie to autko śmiało polecić osobom, które chcą długo jeździć bezawaryjnie i na pewno będą zadowolone.